Z czym do mnie przychodzisz?
Masz może jakieś zadanie dla Wiedźmina?
To miłe, że pytasz. Tak, jest pewien problem, z którym nie potrafię sobie poradzić. Niedaleko mojej chaty znajduje się krąg druidzki ze starożytnym posągiem bogini. To przepełnione mocą miejsce przyciąga różne, często niebezpieczne siły.
To się zdarza.
Od niedawna krąg zaczął być nawiedzany przez dziki gon. Król Gonu ma nadzieję, że uda mu się porwać ze sobą dusze wojowników pochowanych w kurhanach przy mojej chacie.
Miałem już do czynienia z gonem. Co chcesz, żebym zrobił?
Chciałbym, abyś zabił 9 upiorów. Świetnie. Jestem ci niezwykle wdzięczny.
Interesuje mnie domek na własność.
Oto klucz. Domek jest twój.
Dziękuję.
Weź jeszcze ten woreczek. Jest w nim poświęcona sól. Noszona przy ciele odstrasza upiory. Może ci się kiedyś przyda.
Tak?
Rozmawiałeś z panią jeziora?
Bogowie nie rozmawiają z byle kim.
Daruj sobie niepotrzebny sarkazm.
No więc co takiego przełomowego powiedziała ci miejscowa boginka? Oszczędź mi mistycyzmu i mów prosto.
Mówiła dużo o przeznaczeniu.
Przeznaczenie mnie nie interesuje. Jeśli chcesz zostać bohaterem, masz wolną drogę. Nie krępuj się, pomogę ci nawet. Widzisz, oszukałem cię ostatnio.
Oszukałeś?
Salamandra zmusiła mnie do zdradzenia kilku receptur. Poddali mnie badaniom. I wiesz co, Wiedźminie? Nie protestowałem. Dobrze mi płacili.
Dlaczego?
Mówiłem ci już. Wiedźmini odebrali mi wszystko, o czym marzyłem. Chciałem mieć żony, dzieci, przyjaciół i normalne życie. Żadna normalna kobieta nie wyjdzie za mutanta. Zresztą wiesz coś o tym. Ludzie mnie nienawidzą. Na widok moich oczu bledną ze strachu. A co do dzieci? Jak dla mnie, twoje kochane Kaer Morhen niczym się nie różni od baz salamandry.
Nie przyszedłem tłumaczyć ci, że jestem lepszy.
Zostaw mnie w spokoju, twój widok źle na mnie wpływa. Zaczynam mieć wątpliwości.
Żegnaj.
A to skór. Z Wodianoi można się dogadać.
Czyżby?
Taka jest wola pani jeziora. Masz coś przeciwko?
Nie, Wiedźminie. Nie jestem głupcem.
Musisz przekazać mi coś symbolizującego oddanie wobec pani jeziora oraz chęć zawarcia rozejmu z Wodianoi.
Oczywiście. Co powinienem oddać?
Figurkę z alabastru, przedstawiającą młodego Wodianoi, który ujarzmia żywiołaka wody.
Proszę, oto ona. Dostałbym za nią niezłą sumkę w Wyzimie, ale pokój jest ważniejszy.
Dzień dobry.
Witaj, jestem Geralt, Wiedźmin.
Słyszałam piękną balladę miłosną o Wiedźminie, pióra mistrza Jaskra.
Cieszę się niezmiernie.
Wiedźmini to tacy rycerze walczący ze złem i niegodziwością ukrytą w mroku.
Mistrz Jaskier opisał mój fach pięknie i zarazem realistycznie.
Och, to było takie romantyczne. Kochankowie połączeni przeznaczeniem, którzy nie mogą się odnaleźć. Piękne.
Zaiste romantyczne.
Niebawem wychodzę za mąż. Co cię do mnie sprowadza?
To ty opiekujesz się Alvinem?
Tak, to cudowne dziecko. Ma takie duże oczy, takie piękne, takie romantyczne.
Mhm.
Niestety mój przyszły mąż nie chce go przygarnąć.
Mhm.
Jest taki racjonalny. Bleh.
Rozumiem. Chciałbym porozmawiać z chłopcem.
Nie mam nic przeciwko. Zazwyczaj bawi się w wiosce lub pomaga mi w domu.
Mhm.
Zaczekaj, mam prośbę. Jeśli zajrzysz do karczmy, mógłbyś zerknąć, czy moja siostra Celina nie mąci w głowie mojemu narzeczonemu?
Mhm.
Cześć, Geralt. Mam nowy dom, wiesz? I chodzę z Aliną na maliny i w ogóle jest fajniej niż w zimie. Tylko tęskniłem za wami.
Ja też. Widzę, że ci się to podoba.
No, fajnie, że znowu się spotykamy. Będziemy razem zabijać potwory i złych ludzi?
Alvinie, po pierwsze nie wolno krzywdzić innych, a w szczególności zabijać. Po drugie, walka z potworami jest bardzo niebezpieczna. Obiecaj mi, że będziesz ich unikał.
Dobrze, obiecuję. Bo wiesz, tu też są elfy. I jedna jest bardzo piękna. Ma takie niesamowite oczy. I pokłóciła się z panem Tobiasem. Pobawimy się w zabij elfa?
Naprawdę musimy porozmawiać. I z tobą, i z Aliną.
To nie Alina. Wszystkie dzieciaki się w to bawią. Można być wielkim mistrzem albo krwawym winem. Ja zawsze jestem wielkim mistrzem.
Jak się dostałeś do odmętów?
Bawiłem się z Shani i nagle do domu weszli jacyś panowie. Jeden z nich miał okulary i używał dziwnych słów. Nic nie rozumiałem.
Co było dalej?
Shani strasznie krzyczała i wtedy ten okularnik powiedział, że jej pokaże, jak to jest z normalnym mężczyzną, bo ona chyba woli dziwadła.
Mhm.
A Shani powiedziała do niego bardzo brzydko i kopnęła go w...
Domyślam się gdzie. Skrzywdzili ją?
Nie, ten pan w okularach popłakał się, a pozostali bali się zbliżyć do Shani, która ich brzydko nazywała.
Shani potrafi zadbać o siebie. Współczuje salamandrom. Ale mów dalej.
I wtedy uciekłem i oni pobiegli za mną i biegłem bardzo szybko i się potknąłem i mnie złapali.
Mhm. Chciałbym, żebyś przestał bawić się w zabij elfa.
Geralt, proszę, ja uwielbiam tę grę i zawsze wygrywam. No prawie.
Alvin.
No dobrze, już nie będę.
Witaj, panie. Me imię brzmi Adam.
Me Geralt.
Staram się napisać wiersz miłosny dla mej ukochanej Aliny.
Zapytaj Jaskra, to poeta. Ponoć dobry.
Powiedział, że miłość będzie moim natchnieniem, bo on jest teraz zajęty wykonywaniem manewru mylącego.
Manewru?
Uderzył w zaloty do młynareczki, by wzbudzić zazdrość panny Arleny. Jest bardzo przebiegły.
Jak lis. Kochasz się w Alinie? Przecież ona wychodzi za mąż.
Kocham ją sekretnie, więc bądź dyskretny. A małżeństwo nie jest przeszkodą dla prawdziwej miłości.
Bywaj.
Dziwny jesteś.
Dzień dobry, Wiedźminie.
Witaj. Wyglądasz na smutną. Coś się stało?
Ach, moja siostra wychodzi za mąż za mężczyznę, którego nawet specjalnie nie lubi. Nie mam się w co ubrać na wesele, bo pan ojciec wydał wszystkie oszczędności na posag ukochanej córeczki. A do tego jest gorąco jak w piekle i wszyscy są jacyś nerwowi. Poza tym wszystko w porządku.
Rzeczywiście nie brzmi to najlepiej.
Geralt, to znowu ty? Jak leci?
Znalazłem Alwina.
Alwina. Zaraz, coś miałem koniecznie zrobić. Triss mi to wbijała do głowy przez godzinę. A, już wiem! Mam dla niego amulet z Dwimerytu.
Jaskier, jesteś niemożliwy. Nie można ci powierzyć nawet najprostszego zadania.
Tak? A wiesz, Geralt, przypomniałem sobie. Mam dla ciebie przesyłkę.
Jaką przesyłkę?
Nie wiem, to za trudne zadanie jak na mnie.
No nie bocz się już, Jaskier. Powiedz, co dla mnie masz.
No dobrze, niech ci będzie. Mam dla ciebie list od twojej ukochanej.
Od Shani? Daj mi go zaraz.
Geralt?
Chciałem zapytać o Alwina.
Powinien się nim zająć ktoś mający pojęcie o magii. Ani ja, ani moja przyszła małżonka nie nadajemy się na opiekunów.
Rozumiem.
Powinieneś wyszkolić go na Wiedźmina.
Nie wiesz, o co prosisz. Na razie będę miał go na oku. Szukam Alwina.
Ten chłopak jest jak żywe srebro, kręci się wszędzie. Jeśli nie ma go w wiosce, poszukaj nad rzeką. Alwin lubi tam chodzić.
Twojej siostrze nie chodzi o Juliana, lecz po prostu o bogatego męża.
Celina bywa nieznośna, lecz wierzę, że gdy sama wyjdzie za mąż, zmieni się. Wiem, że Julian mnie kocha i żadna sprzeczka tego nie zmieni. Chciałam się upewnić, że z moim kochanym Julianem wszystko w porządku, ale nie chcę, by pomyślał, że się przejmuję. Dziękuję, Wiedźminie.
Ech, kobiety.
Uratowałeś mnie. Strasznie się bałem.
Już dobrze, jesteś bezpieczny.
Wiem.
Czemu bawiłeś się nad rzeką?
Znalazłem rannego pieska. Shani mówi, że trzeba opiekować się słabymi i chorymi.
Co mi strzeliło do głowy? Misie Patysie? Może zamieszkamy razem? Ech. Przynajmniej się nie oświadczyłem. Shani zasługuje na normalnego męża, który będzie o nią dbał, a nie włóczył się po świecie, nadstawiając karku dla kilku marnych złociszy. Nie mam prawa narażać jej i Alwina. Jestem Wiedźminem. Chociaż czasami żałuję. I tęsknię. Mam dla ciebie prezent. To naszyjnik z dwimerytu. Podoba ci się?
Naszyjniki są dla bab.
Ten jest magiczny, odpędza złe sny. Zresztą ja też noszę naszyjnik.
Amulet jak wiedźmiński. Super.
Chciałbyś zamieszkać z Aliną i Julianem?
Alina często mi się śni. Jest strasznie gorąco i jakoś tak cicho. Ona tańczy w promieniach słońca, chodzi po polach i czegoś szuka. Mnie też każe szukać, ale ja wiem, że nic nie znajdziemy. Kiedy się budzę, jest mi duszno i źle się czuję.
To tylko złe sny, Alwinie. Nie przejmuj się nimi.
A ty, Wiedźminie, nie chciałbyś zamieszkać wśród normalnych ludzi? Wiedźmini zostali stworzeni właśnie po to, aby chronić takich ludzi. Prostych, bezbronnych, zwyczajnych.
Alwin, załóż naszyjnik!
Spójrz mi w oczy. Zobaczysz tam swoją śmierć. Nie muszę z tobą o tym rozmawiać. Nie muszę cię słuchać. Nie jesteś
Alvin!
Dobrze, że jesteś.
Stało się coś?
Jakiś czas temu Alina poszła pospacerować po polach i jeszcze nie wróciła. Odchodzę od zmysłów. Geralt, proszę cię, pomóż mi.
Dobrze, poszukam jej.
Dzięki ci.
Geralt, Geralt! Śniło mi się, że jestem Wiedźminem. Walczyłem z takim strasznym potworem i w ogóle się nie bałem.
To był sen, Alvinie. Poza tym jedynie głupcy się nie boją.
Nieprawda. Berengar bał się zabić wielkiego rybola, a ty się nie boisz. Chcę zostać Wiedźminem.
Myślisz, że fajnie jest być wiedźminem?
Pewno, ale chciałbym być taki jak ty, a nie jak Berengar. Wiedźmini są silni, nie chorują i niczego się nie boją.
Rzeczywiście nie chorujemy, ale płacimy za to olbrzymią cenę. I jest jeszcze ból. Najgorszy ból, jaki potrafisz sobie wyobrazić. Chciałbyś tak cierpieć?
Nie chciałbym. A nie można zostać Wiedźminem bez bólu?
Nie.
Muszę się zastanowić.
What?
Cześć, Geralt. Fajnie jest bawić się na polach.
Masz naszyjnik, który ci dałem?
Tak, noszę go cały czas. Tak jak Wiedźmin.
Nadal męczą cię koszmary?
Za dnia już nie, ale w nocy mam dziwne sny.
Nie musisz opowiadać, jeśli nie chcesz.
Alina często mi się śni. Jest strasznie gorąco i jakoś tak cicho. Ona tańczy w promieniach słońca, chodzi po polach i czegoś szuka.
To tylko złe sny, Alvinie. Nie przejmuj się nimi.
Zbierałam maliny dla ukochanego. Miałam chustę pełną soczystych, nagrzanych słońcem malin. Nie widziałeś mojej chusty, wędrowcze? Zgubiłam ją. Wychodzę za mąż już niedługo. Muszę po raz ostatni spotkać się z ukochanym. Będzie smutny, jeśli nie przyniosę mu słodkich malin. Miłość jest cierpieniem, bólem przeszywającym mą duszę niczym włócznia. Gdzie jesteś, mój ukochany? Przyjdź i odpocznij w słońcu.
Ach, siostro moja kochana, tyle razy ci mówiłam, płakałam na twoim ramieniu. Dlaczego, dlaczego? Czuję zimno. Dlaczego jest mi tak zimno?
Bo nie żyjesz, Alino.
Kłamiesz! Wydrapię ci oczy!
Ale...
Słucham?
Zabiłaś moją Alinę!
To był wypadek!
Kłamiesz! Zawsze byłaś o nią zazdrosna! Gin!
O!
Wiedźminie, Wiedźminie, czy mnie słyszysz? Ty, który nie jesteś człowiekiem ani duchem, śmiertelniku, za którym kroczy śmierć.
Kim jesteś?
Jestem duszą przeklętą, skazaną na wieczną tułaczkę.
Kto cię przeklął?
Ja sama, ja sama! Zabiłam moją siostrę piękną Alinę, zabiłam z zazdrości.
To ty, Celino?
Nie dla mnie miłość, nie dla mnie słońce, tak pali. Powrócę tu nocą, by zaśpiewać pieśń skargi.
Tak?
Odłóż broń.
Zabiła Alinę. Zabiła moją Alinę! Już jej nigdy nie zobaczę. Co ja nieszczęsny pocznę.
Twierdzisz, że Celina zamordowała siostrę?
Tak, przyznała się. Spotkały się, pokłóciły i Celina popchnęła Alinę. Moja ukochana, upadając, uderzyła głową w kamień. Nie, to zbyt straszne, nie mogę o tym mówić.
Zatem to był wypadek.
Kiedy Celina to powiedziała, coś we mnie wstąpiło. Nie mogłem się opanować. Zawsze zazdrościła Alinie. Zazdrościła Juliana, jego pieniędzy. Zasłużyła na karę.
Alina nie odeszła. Zmieniła się w południcę.
To straszne. Muszę jej pomóc.
Zajmę się tym. Postaraj się nie zrobić nic głupiego.
Geralt?
Miałem poszukać Aliny.
Znalazłeś ją?
Tak.
To cudownie. Nic jej nie jest?
Usiądź i napij się. Alina nie żyje. Zmieniła się w południcę. Demona.
Nie żyje?
Tak. Wiem, że jest ci ciężko, ale nie można tego tak zostawić. Na polach będą ginęli ludzie, jeśli nic nie zrobię.
Rozumiem. Zrób co trzeba. Zapłacę.
To nie będzie srebrny grosz.
Zrób co trzeba, Wiedźminie. Jeśli możesz, szybko i bezboleśnie.
Postaram się.
Wiesz, wierzę w rozum, a nie w bogów, ale modliłem się do Melitele o ponowne spotkanie z Aliną. Miałem złe przeczucia, lecz odganiałem je. Chyba wciąż potrzebuję czasu, żeby pogodzić się z myślą o śmierci mojej Aliny. Geralt, jak to się stało?
Zabiła ją Celina, chyba przez przypadek. Ona też nie żyje.
Jak to?
Okoliczności śmierci Celiny... Nie jestem pewien. Ona też zmieniła się w demona.
Na wszystkich bogów tyle cierpienia. Czym sobie zasłużyły na taki los? Geralt, proszę cię, pomóż im. Zrób wszystko, co w twojej mocy.
Nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie. Zrobię wszystko, by dusze sióstr odeszły w spokoju.